Cześć, jestem no Oskar i dzisiaj chciałbym wam podziękować za pięć subskrypcji. Oczywiście zostawcie suba, żeby było ich więcej i lajka pod tym filmem i pod wszystkimi, najlepiej jakby zostawili lajka. I zapraszam na kanał Filipa, który teraz siedzi ze mną.
Siema.
Nazywa się on Filip jeden dwa trzy dziewięć, też dobił dzisiaj pięć subskrypcji i nagramy pewnie na ten, ja nagrywam ten film z podziękowaniami, on chyba nagra jakiegoś shortsa, bo dzisiaj jest zjawisko zwane Krwawy Księżyc, czyli Czerwony Księżyc. Dokładnie odbędzie się on o dwudziestej drugiej dwadzieścia, dwadzieścia dwa prawdopodobnie, bo na tą godzinę naukowcy, znaczy ci co to badają, chyba to wiecie, o co mi chodzi.
Tak, tak.
I w sumie to tyle, co chciałem wam powiedzieć, podziękować za subskrypcji. Oczywiście lecimy po dziesięć, bo wtedy zrobię specjal, yy, w którym prawdopodobnie będę grał z zero levelem. Od muchy do kosiara. To będzie ciężki challenge, bo zero level, strasznie mało punktów dostaję, bez kodów bonusowych, bez niczego premium, duperel. Wszystko po prostu zero procent expa, więc to jest bardzo ciężki challenge i trwa pewnie z dwie godziny, więc może nawet więcej, więc się trochę poświęcam, ale to dopiero od, od dziesięciu subskrypcji, więc jeszcze raz wam dziękuję i cześć.
Cześć.